Stwórz cennik dostaw i podpinaj go do swoich ofert. Zobacz, jak łatwo i szybko możesz to zrobić. Różne produkty i różne kraje wysyłki mogą wymagać różnych metod dostaw. Cennik dostaw jest konieczny, żeby zacząć sprzedaż na Allegro. Dlaczego? Ponieważ zgodnie z prawem, sprzedając w internecie, musisz poinformować kupujących o warunkach zwrotów, reklamacji i właśnie dostaw. Na Allegro nie musisz ręcznie uzupełniać cen transportu za każdym razem, gdy wystawiasz ofertę. Wystarczy, że stworzysz cennik dostaw. Określisz w nim dostępne w Twoich ofertach metody i ceny. W zaawansowanych ustawieniach cenników zdefiniujesz także maksymalną liczbę sztuk czy wagę jednej przesyłki. Możesz stworzyć jeden cennik dla wszystkich produktów, ale możesz też mieć ich kilka i dowolnie podpinać je do ofert. Jak to zrobić? Żeby ustawić cennik dostawy, na początek zaloguj się do swojego konta firmowego na Allegro. Wybierz zakładkę Sprzedaż, a następnie wejdź w ustawienia sprzedaży. W kolejnym kroku przejdź do zakładki Ustawienia dostawy. W części Cenniki dostaw kliknij Dodaj nowy cennik. Następnie nazwij swój cennik. Dzięki temu w przyszłości łatwiej go znajdziesz i rozpoznasz. Nazwę wpisz w polu Nazwa cennika dostawy. Spośród dostępnych opcji wysyłki wybierz te, które pokażesz swoim klientom w ofertach. Na początek polecamy metody rozliczane sposobem Allegro Standard. Są dla Ciebie dostępne bez dodatkowych umów, a przesyłki nadasz bezpłatnym narzędziem Wysyłam z Allegro. Uzupełnij pole Maksymalna liczba sztuk. Na koniec kliknij Zapisz i gotowe. Cennik został utworzony. Teraz wystarczy, że dodasz go do oferty, w której ma być widoczny.
Wejdź na Akademię Allegro i sprawdź, jak zwiększyć swoją sprzedaż. Akademia Allegro. Tutaj sprzedający zostają ekspertami.